Cześć! W tym krótkim poradniku chcę pokazać, jak zrobić softmoda najprostszą metodą zwaną Letterbomb w Nintendo Wii dla początkujących graczy. Przygotujcie sobie kartę SD o pojemności 2 lub 4 GB sformatowaną na partycję FAT32. Będzie trzeba zainstalować najważniejszy launcher, czyli homebrew channel, który teraz widzicie. Od tego się wszystko zaczyna. Na początek pokażę, jak sformatować pamięć konsoli, by zrobić to na czysto. Wchodzimy w ustawienia konsoli. Ten softmod działa tylko na wersji oprogramowania 4.3, a litera obok oznacza region, na którym konsola została wydana. Przechodzę do trzeciej strony. Jeśli macie niższy numer, to trzeba pobrać najnowszą wersję przez Wii System Update. Przystępuję do sformatowania całej pamięci wewnętrznej konsoli. Klikam 3 razy na format. Po sformatowaniu konsola sama się wyłączy, więc trzeba ją ponownie włączyć. Konsolę mam już wstępnie skonfigurowaną. Teraz przechodzę znów do ustawień i odczytuję adres MAC karty Wi-Fi. Można sobie to zostawić na ekranie telewizora, ponieważ będzie trzeba ten adres przepisać. Na komputerze otwieram stronę, którą widzicie w prawym górnym rogu, please.hackme.com. Zaznaczam odpowiedni region mojej konsoli, przepisuję adres MAC karty Wi-Fi. Zostawiam zaznaczoną opcję Bundle the HackMii, weryfikuję captcha i klikam na jeden z dwóch przycisków, jest to bez znaczenia. W jednym jak i w drugim przypadku pobierze się nam ten sam exploit letterbomb.zip. Wkładam kartę SD do komputera i wypakowuję z pobranej paczki plików letterbomb bezpośrednio bez foldera na kartę SD. Teraz wrzucam kartę SD do Wii i uruchamiam ją. Przechodzę na skrzynkę pocztową, cofam się o jeden dzień wstecz, klikam na bombę w liście, która uruchomi exploit. Klikam na Continue, wybieram Install the Homebrew Channel.
Po tym mamy już dostępny nasz kanał homebrew. Teraz można zainstalować, ale nie trzeba, program bootmii. Jest to opcjonalne dla zaawansowanych użytkowników, jednak początkujący nie muszą tego instalować. Pokazuję tylko dla zobrazowania. Ja jednak polecam to zainstalować. Można w tym programie zapisać pamięć konsoli na karcie SD, by móc odratować zbrikowaną konsolę. Po całej tej instalacji klikam na Exit. Konsola wróci nas do kanału Homebrew. Jak na razie jest tu pusto. Klikam na Wiilocie przycisk Home i wówczas możemy uruchomić bootmii. Klikam na Exit, aby sprawdzić, czy mam kanał Homebrew zainstalowany. Wyciągam kartę SD i wkładam do komputera. Teraz wrzucę program do uruchomienia gier Wii z pendrive'a. USB Loader GX. Macie go w opisie tego materiału. Jak widzicie, należy wypakować folder apps, w którym jest USB Loader GX, bezpośrednio na kartę SD. Znów wrzucam kartę SD do Wii. Uruchamiam kanał Homebrew i jak widać wyskakuje nam USB Loader GX. Mam już na pendrive przygotowane dwie gry, które program sam wykrywa. Są to gry w systemie NTSC-U. Jeśli korzystacie z kabla RGB, jak w moim przypadku, to trzeba załączyć jedną opcję w ustawieniach, czyli wyświetlanie obrazu w systemie PAL 60, aby obraz nie był czerwony podczas rozgrywki. To tyle na dziś. Dzięki za oglądanie.